A ty tu jakieś rurki musisz... O, część mini zestawu?
Trzecia! Lecim po temacie, Daniel. Cześć, cześć, hej, witajcie. To jest kolejny odcinek z serii LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. Tak, dobrze mówię? Wojny Klonów to są?
Tak, Wojny klonów, Wojny klonów. A jak Wojny klonów, no to...
Dobrze mówię. No to idziemy się naparzać.
<laughs> Na pewno, nie no, wierzę, że... A nie, to był, to był poprzedni czwarty, to teraz będzie piąty.
Był piąty.
Innocents of Ryloth.
No widzisz, no się pomyliliśmy.
Innocent to jest bodajże niewinny, nie chcę się pomylić, ale, ale chyba niewinny. Nic niewinni.
Czyli jeszcze dwa będą. Znaczy ten i jeszcze jeden.
Przynajmniej z tego fioletowego chaptera. No i co tutaj się podzieje?
No tak.
Poprzednim razem zniszczyliśmy ten port. Chyba port kosmiczny, tak przynajmniej bym to nazwał. Gdyby mnie ktoś zapytał.
Można tak powiedzieć.
Jest i ten gość, który przedziwny ma ten, ten strój.
No, co się stało? No, dobra, szybko atakować.
Intruzi.
No, weźcie się uspokójcie, co?
No, wydaje mi się, że i tak trzeba dużej siły, żeby zestrzelić taki wielki krążownik nadlatujący.
Na pewno, bo jeszcze nie zapominajmy, że mają jakąś tam tą pole, pole tak ochronne, nie?
O, osłonę, nie? Coś...
Zawsze.
No, no już taki, taki pojazd to chyba trochę prościej, ale...
Co wy strzelacie?
No to tubylcy tutaj...
O, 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 o.
Tubylcy są tutaj strasznie...
Kto ma miecz, kto ma miecz, ten ma władzę.
A ja mam klony na swoje rozkazy.
W sumie.
Ha! To jest fajne. To jest, to jest fajna mechanika. Przyznam, przyznaję bez bicia, podoba mi się to. Spoko, można sobie...
Co ty? O, tak.
Można sobie pograć klonem. Zbieram. Kurde, coś... Ale tak dziwnie się chodzi tym klonem. On taki nie jest w ogóle zwrotny.
Taki toporny mówisz?
Taki... No taki, wiesz co, on się musi obrócić. Takie koło zatacza. A teraz, teraz trochę lepiej. Dobra, o co chodzi? Wykminiłeś, co się dzieje tutaj w ogóle?
Nie.
Bo ja tak sobie zacząłem zbierać te monety. O, jeden na pięć, jakiegoś kwiatka chyba udało mi się tutaj zebrać pustynnego. Ja tak sobie tutaj zbieram te monety, bo no, gdzieś tam liczę na yy, prawdziwego Jedi'a, nie? Jak tutaj się wydawało jakieś polecenia? Tak się zbierało swoje klony. Tu jest skok, to jest strzał. Chodź tu, ty masz tutaj niezłą broń. I ja tu ich zaraz, kurczę, wykurzę stamtąd.
Oj, ja nie jak...
No tak, jak nie wiadomo co trzeba zrobić, to trzeba zrobić dym, nie?
<laughs> Ej, kurde, podzielił mi się ekran.
Jakaś racja w tym jest.
Nie mogę podnieść.
Dobra.
Nie, a nie mogę podnieść celownika.
Bo teraz ja podnoszę to mi się.
No tam, co ty?
O, jeszcze musisz, jeszcze musisz dupnąć tam.
Ty jesteś... Ty jesteś... Mógłbyś tutaj podejść, bo ja nie mogę tam wycelować.
Czemu?
Jak byłem pod samą, pod samą ścianą, to nie...
Bo ja muszę tam to po, poprzenosić. O. Pyk.
Co to jest w ogóle? Co ty przenosisz?
Bomba.
Ha!
Pyk.
Ja bym ci chciał, słuchaj.
Pyk. Widzisz? I wyłączyłem działko.
Udało się. W ogóle monitor stoi w miejscu, a my podnosimy głowę. Dobra, tutaj potrzeba ciężkiej... A, on, on ci tutaj bombę rzucił. Dobra, kto, kto tu ma jakiegoś machine guna?
Ale to no...
Co, co ty masz, gościu? Możesz tutaj przeprowadzić ostrzał? Nie możesz. Dobra, no to jak nie, to może bazuka. O, słabo.
Nie, tu trzeba, tu trzeba tak polutować trochę.
Tu trzeba miniguna, nie? Jakiegoś. Czy jest tu ktoś, jakiś pan, który ma może taki minigun? Ej, ale tu się jakoś rozdawało im polecenia wszystkim tym klonom, żeby strzelały, nie?
Znaczy, masz nad nimi władzę, nie?
Panowie, strzelać, kurczę.
Ty tam jesteś ten, dowodzący. A czemu oni za mną?
O, czekaj, coś...
Ja mam swoją obstawę, oni za mną chodzą, ty. Dwóch, dwóch twoich za mną chodzi.
Ty masz... No, ja mam czterech, słuchaj, stary, to jest mało.
No ale <laughs> oni mi nie...
O, o!
Oni mi nie są potrzebni, nie bardzo, nie?
Co jest się dzieje? Strzelać, panowie, strzelać. Świetna <clears throat> robota. Pięknie. Ej, halo, gdzie żeście sobie poszli? Kolego, wracaj na służbę. Tutaj do mnie. Raz, dwa, trzy. Wszystkich was potrzebuję. Jesteście wszyscy tu potrzebni. Zobacz, zobacz, jak się, zobacz, jak to się robi. Ciach, ciach. I żaden mini, żaden machine gun nie jest potrzebny, bo jak się ma tak dobrych, lojalnych yy, żołnierzy, to żaden problem. Zupełnie. Słuchaj, tutaj bombka leży dla ciebie, panie Obi-Wan.
No ale jeszcze tam u góry wszystko rozwaliłeś?
A.
No co widzisz? No i co mam robić, co?
No już strzelam, zobacz. No ja nie widzę już więcej przeszkód.
No to już się prowadzę.
Też fajna zabawa taka. No.
Panie bym musiał jeszcze wiedzieć, gdzie prowadzę. No dobra.
I znowu podnosiliśmy głowę.
No, no bo to jest... No i co?
Dobra. No i dobra, no i co? Jak, jak znowu nie wiadomo, co trzeba zrobić, to ja wezmę tutaj może swój, swoją bazukę. No halo, tu gdzieś.
W te klocki dupnij tam.
No kurde, celuję w nie, słuchaj, ale to powinien być zielony celownik, bo ja tak sobie mogę chcieć, ale to nic nie zmienia. Ciężka ta ściana, ja nie wiem, z czego oni robią te, te góry u nich.
Budują tam z czegoś. No nie wiem, nie wiem.
Kurde, no. O co tu chodzi? Panowie, chodźcie tu do mnie, rozwalimy jeszcze to. To. Strzelać, proszę.
Ale wam słabo idzie. Ty w ogóle tam, kolego, strzelasz przeszkodę. Nie wiem, czy zauważyłeś. Dobra, nie, nie ogarnie, nie ogarniemy to, już się tu świeci trochę. O, wychodzę z siebie.
Dupnij to w końcu.
No już się świeci.
No, dzięki.
Myślałem, że to jest potrzebne. To jest, będzie jakieś... Yy, tak.
Działo.
Działo. No dobra. Czyń honory.
Łole dupło! Mogę więcej?
No i się wysypało.
Rozwali?
Słuchaj, panie tutaj kolego Jedi. A, no okej, to to nie jest problem. To ty se postrzelaj, ja sobie tu stanę z boku. Wiesz, ile tam monet wylatuje z nich i...
No to leć po to.
No i już mrygają, no i co?
No i leć, no co, czemu cię tam nie było?
No bo prowadziłeś jakiś zmasowany ostrzał, który zmiótłby mnie z powierzchni planety i wylądowałbym na najbliższej?
Co ty gadasz? No co ty gadasz?
Gdzie jest mój oddział?
Nie obrażaj Jedi.
Gdzie jest mój oddział? Dlaczego on ze mną nie idzie? Panowie. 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 Gdzie jesteście? Gdzie oni zniknęli? Przecież tyle nas tu było. Halo.
No ale zrobili swoje, poszli do domu, co? <laughs>
Ja wiem, że, że tam oczywiście godziny pracy się skończyły, ale jesteśmy, kurczę, na, na jakiejś misji, tak?
Żołnierzom też się należy, nie? Coś.
No to tutaj godzin pracy nie ma.
Jeden na pięć, super.
Jeden na pięć.
Rozdupcamy wszystko po drodze. Tak to się robi. Tak to robią prawdziwi Jedi.
Prawdziwy... Pra... Ej, to jest w ogóle jakieś śmieszne porównanie. Prawdziwy Jedi to ląduje na planecie i, i niszczy wszystko, nie? Kwiatki, niszczy, kurde, śmietniki.
No, to jest stworzony do bronienia.
Znaczy zależy od miecza chyba. To musisz chyba się wykazać.
Ja? No, to sami nie umiecie sobie poradzić.
No wiesz, to ciężko. Ciężko bez takiej mocy wnieść taką satelitę.
Co?
Co to jest?
Ja to...
Rany. O.
Wszedłeś?
Wszedłem. Jestem koksem.
Dzięki. To jeszcze Jedi'a nie zdeptuj, nie? Bo fajnie by było.
Co to tam Jedi? Jo, zła, jak fajnie.
Dwa na pięć.
To jest jakaś taka ulepszona wersja tego... Yy, jak się jakoś nazywało?
Czekaj, tam pieniądze lecą.
No ja się staram zbierać. Coś do mnie w ogóle strzela. Ja nie widzę nic pod sobą za bardzo.
Dobra, to ja tam jestem, nie? <laughs>
Chodzę, strzelam. Maszuję ten przycisk.
No, bo mnie zniszczy, no stój! No co za...
<laughs> Nic się nie stało, ja tylko na ciebie nadepnąłem.
No pieniądze stracimy.
Jakie pieniądze, co ty bredzisz?
No jak mnie zdeptujesz, to chyba pieniądze gubię.
Ty giniesz w ogóle?
No ty mnie zdeptujesz.
Ale ty...
No miażdżysz mnie, no jak mogę nie zginąć? <laughs>
No bo w poprzedniej części było tak, że się naciskało na postać i nic się nie działo.
No tu, tu tak nie jest. To patrz, sobie tu stanę.
Gdzie ty jesteś?
Tu i sobie zdepnij.
Weź tak jakoś pod nogami bądź.
No i widzisz, im się nic nie stało.
A mnie zdechłeś. Wtedy.
Masz jakiś pomysł, jak mam się tego pozbyć? Dobra, po prostu trzeba było to ostrzelać.
No to tak też, tak też miałem pomysł.
Chodź, bo tutaj...
Chodź, bo tu po boku, nie?
No, no, no.
Tu musisz wyskoczyć, bo to jest taka skrzynka i ją trzeba rozwalić. To będzie kolejny ileś na ileś.
Ta skrzynka?
No.
trzy na pięć, fantastycznie. Przynajmniej wiem, czego mam szukać mniej więcej. Ale mamy mało serduszek. Oj, coś się tu podziało. Nie zrobię ci krzywdy gdzieś tu.
Dobra, idź.
Ej, bo tu jest moneta. O, trzy na pięć. Ej, już trzy na pięć było. Coś innego chyba.
Bo ja jeszcze co innego niszczę. Te kwiatki takie.
Te kwiatki, no to ja gdzieś tam na początku takiego kwiatka. Czwarty znalazłem kwiatek. I tu jest skrzynka, kolejna, czwarta. Bardzo fajnie, sympatyczna sprawa. Zamiast skupić się na celu naszego zadania, nie wiem, tej infiltracji, przeniknienia do, do, do bazy tutaj. Nie, no my się tutaj zajmujemy.
pięć na pięć mamy element.
Fantastycznie, za, zawsze jeden. I, I chyba co? Drugi tutaj leży element teraz, bo się udało zebrać. Dwa elementy, no i ekstra.
Że my jedziemy w tym, tym, w tej części. Dwa elementy, to jest coś niemożliwego.
Mm. Mhm, mhm. Tu są jakieś tam monety, ale to chyba nie warto aż tak wyskakiwać. Yy. Tutaj jeszcze widziałem monetę, taką wartościową. Sobie to pozbieram. Tutaj kto jest potrzebny? A, Bounty Hunter jakiś. I co to są za, za miejscówki?
Na pięć, bo jeszcze nie mieliśmy chyba pięć na pięć tego.
Słuchaj, tutaj się pootwierały jakieś takie... Ja nie wiem, co z tym można za bardzo zrobić. Ej, ale fajnie wygląda to z twojej perspektywy. Jak ktoś na to zerknął, to super. Jak teraz stałeś tam na tych, na dole i ja, ja tak przechodziłem po prostu na bok tym, tą maszyną.
Wszędzie powyskakiwałeś z tego, no.
Mm-hmm.
<laughs> Zabierałeś. To jest coś do złożenia.
Teraz to kombinuję, o co tu chodzi. A, hak jakiś.
Dobrze, musisz coś tak. Moja.
Ciach.
Ja złożyłem, to moje.
No, jedno jestem w stanie podnieść.
No to jeszcze drugie trzeba znaleźć, ten hak taki. Nie wiem, gdzie ty go znalazłeś.
O kurde. No, cytując stare, dobre polskie kino. Ja nic nie rozbił, ja tylko pociągnął.
Daj mu wylecieć.
O Jezu.
Chodź tu.
Daj mu wylecieć, a on, on mnie rozstrzelał.
No bo on, on musi wylecieć. Żeby rozdupcyć.
Gościu, kurde. No to, to chyba mocy trzeba.
I z niego jest, z niego jest hak.
Czy mogę to poskładać ręcznie?
Nie możesz go nie, nie rzucisz do góry.
Nie rzucę do góry.
Za miętki jesteś.
Chyba będę potrzebował, chyba że mogę się zmienić podczas trzymania. Mogę się zmienić podczas trzymania. Podczas trzymania można się zmieniać.
Wow. Dużą siłę ma, mają. Oho.
O kurde.
Kto wpadł na pomysł, żeby to otwierać?
Ale ma, <laughs> mamy kolegę dużego. A, już chyba nie mamy.
Co to, zbuntowała się maszyna? Jak to? Moment.
Co, też się boi?
No, żebyś wiedział. O Jezu.
Ludzie!
Rozpadła się, zestresowała się i się rozpadła na kawałki.
Hmm.
Ciekawe, jakie to jest uczucie. Ja, ja specjalnie ja tak nie bardzo lubię to uczucie, kiedy się jedzie windą, bo tak wszystko się unosi w środku, więc jak taki Jedi unosi, to pewnie jest podobnie.
Dostał w łeb tam, dobrze. Jeb mu to.
No i dobra. Jezu, jak ja mam walczyć z tymi dzikimi bestiami. A, to można w dosyć... O, kuchnia. O, jeny.
Dawaj, spacyfikowałem gnoja.
No dobra, fajnie, ale to nie wszystko... A, to można wsiąść na niego, jak się go tak troszeczkę... Niam, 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 niam. Okej, ja mam chyba pomysł.
No. To chyba muszą się najeść.
Trzeba je zaparkować do paszy.
Do paszy. <laughs>
No to okej, to... W miarę fajnie, że tym razem nie będziemy błądzić i szukać. A to twój. Siad.
Ty, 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 ty.
Siad, powiedziałem.
Smacznego.
A jesteśmy okropni. Że zmusić do posłuszności musi dostać kolbą po twarzy trzy razy.
No ja, ja wystarczy, że rękę wyciągnę, wiesz.
No to tak chyba trochę lepiej.
No bo moc mam, nie? <laughs>
Kto nie ma mocy, ten musi tutaj operować ciężkimi metalowymi przedmiotami. No i dobra.
Nie wiem, to trzeba być, to trzeba być głupim, żeby otworzyć się jakaś dziura, a ty tam wskakujesz. Sorry. No zobacz, no to zobacz debili.
Ale taki jest na żywo, to otwiera się jakaś, jakieś przejście, a my, my tam wskakujemy. Co my tutaj mamy? Tutaj są jakieś rurki i potrzebna jest moc, żeby się tym pobawić, więc zostawiam to.
No, I'm coming. Funny. O.
Mhm. Tutaj jest potrzebne z kolei zburzenie ściany. Prace remontowe Near and Paweł. Polecamy się.
Coś mi się...
Coś nie... Pad...
Postać zablokowała.
Pad ci się roz... A ty tu jakieś rurki musisz... O, część mini zestawu?
Trzecia! Lecim po temacie, Daniel.
Jeszcze tego nie było, żeby...
Jest.
Znaczy, tam...
Taka radość, bo trzy części.
No tak, bo to jest dużo tak naprawdę. Jeszcze, jeszcze się chyba nie... Jeszcze chyba nam się w Wojnach Klonów nie zdarzyło chyba zbierać trzech części.
Coś ci wisi. O, pieniążek. Biorę go, biorę go, biorę go.
Pieniążek, pieniążek. Moje, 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 moje.
Moje. Kurde! Byłem blisko. Prawie go wziąłem.
Masz jakiś pomysł? A, czekaj, mam taki... Czy ty tam, tam możesz przejść tędy?
I have idea. No.
Dym, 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 dym.
Nie tylko ja.
Nie tylko ty.
A ja muszę. Bo ty się tam
No dobra, no. Ale to jest chyba właśnie od takiego otwierania.
na nic zdasz. Czemu on idzie po ścianie?
No i też kiedyś na to patrzyłem, no to jest fajna sprawa.
Fajna, no fajna, no.
Czwarty!
Uuu! Ale lecimy, ale, ale.
No wyjdźcie mi stąd.
Lol. A, a do mnie ktoś coś, nie? Nie? Okej. A, to będą dwa potrzebne takie prawdopodobnie.
No, to trzeba te kamienie zniszczyć, bo...
A tam jest gość z bazuką, więc...
No to musisz popatrzeć, bo...
Tak myślę, że to jest, wiesz, jego zadanie. O, proszę bardzo.
No, no, no. Te wszystkie pieniążki zbieram.
Czy ja mogę to przepchnąć? Mogę to przepchnąć.
Nie, ja to mocą przeciągam.
Halo. Coś tu leży? Ta drabina przeszkadza, czy... Już? Nie? Co się dzieje? Gdzie jest ten gość od bazuki? Staszek, weź tu lutni. Ja?
No widocznie nie. No, nie. Aha, bo tu pewnie musimy coś poskładać, żeby to przejechało dalej.
Ha, tu na ścianie są.
No, <laughs> no właśnie, no co.
Co tam po... Spec od kafelek, Obi-Wan Kenobi. Ej gościu, przesuń się, bo tu nie widzisz, że się pracuje. Co skaczesz? Chyba nie pasuje to. No bo kafelki są na przemian kładzone, że nie pasuje brązowe do brązowego, panie.
Wybacz.
Kto to panu tak... Yy, tego.
Spec od kafelek. <laughs>
<laughs>
No i, no i co nie działa? Wszystko nie działa, jak wszystko nie jak trzeba, szefie.
Uuu. A nie, tam trzeba małego bohatera, my nie dysponujemy takimi.
A, dobra. Może ja jestem mały.
Ty jesteś mały?
Moc mi nie starcza.
Moc mi nie starcza. Ja ci, po-, ja ci trochę pomogę, tyle co tam jakby... <gasps> Mini zestaw. Naprawdę nie mamy małego bohatera? Tam jest część mini zestawu. Kogo tu trzeba? Akurat przyjmują tylko y, truperów. Ale te schody mają ładne. Mm.
Tak. Na dzień dobry, moje pieniążki.
Przypomniał mi się Bleach, jak ktoś to oglądał, jak ktoś oglądał to anime, jak Ichigo wchodził do domu i dostawał soczystego buta w twarz.
Ja oglądałem. Na ryj. <laughs> Wręcz.
Po prostu poczułem to na własnej skórze. Ale tu się dzieje, co tu się dzieje?
Siadłem to, siadłem to.
Ale tu jest mnóstwo tych takich...
Siadłem to. A tam są uwięzieni.
Super.
To też siądę. Połowę życia trzeba mu klepnąć.
No, moje też zabrałeś przy okazji. Ja idę stąd. Ty.
Ja zginąłem zaraz, także się wiesz.
To ja się pomyliłem, bo już mi się niektóre te klocki troszeczkę mylą. Musisz się pozabijać, bo ja nie jestem w stanie.
No jak nie, no ty masz bazukę na nas.
Jaką bazukę? Ja w tej chwili mam pistolet.
No ale normalnie też masz bazukę.
Część mi nie zostało. Jeny, ja to chcę. Gdzie, jest, gdzie są moi ludzie?
Ale my dzisiaj jedziemy z tymi zestawami.
Tam cztery to tak naprawdę nie tak wiele od razu, ale... Ale, ale, to, ale to jest dużo.
No jak nie, jak niewiele, ty my zawsze po jednym rajs mieliśmy. Lud, ludzik będzie miał teraz ten.
Znaczy, jak, jak dobrze poszło. Całe nogi.
Nogi i ręce. Już mamy cztery.
Dobra, słuchaj, masz jakiś pomysł?
No ogólnie tam to trzeba rozwalić.
No ale on jest metalowy. Gdzie jest pan z bazuką?
No dlatego trzeba, dlatego trzeba w, wsiąść w to. Odwrócić się. I zacząć napierdalać.
No, nieźle. Będę musiał cię wypikać.
Przepraszam.
Przełączyłem.
Co tu się dzieje? Jeszcze jakieś trzy maszyny są do zniszczenia, tak? Bo mamy, mamy taki wskaźnik. Może ja tutaj też zasiądę.
Jak to mam rozdupcyć?
Przycelować.
Jak? No dobra, tak.
I na cztery strzały jedno z główki. Pytanie tylko, gdzie jest ostatni?
No tam, ja go widzę, ja strzelam przecież.
Aha, to ty strzelasz tam, a ja tak szukam.
Pyk!
Gdzie jest mój, mój...
Porobione.
Dobra, tutaj jednak wrócę do tego swojego tego. Bo coś tak czuję, że on... Ła! Ach.
Dobrze, o.
Ten ma jakieś pole siłowe. Tak ogólnie.
No tak, no trochę nam nic to nie robi, nie? Ja w niego postrzelam. Ale nigdzie indziej za bardzo nie mogę. Ty musisz gdzieś tam ustrzelić.
Ale mu przylutnowo. Dobra, już wskakuję. Celownik. Czy mogę w to strzelić? Mogę.
No, super.
Zniszczyłem to.
Sympatycznie, bo dalej jest tam pole. Musisz mu gdzieś tam rozwalić, bo ja tu nigdzie nie widzę.
I tu sobie zestrzelę to.
Super. O.
Nie no, jak to? Moment. To musi być zestrzelone. No nie gadajcie, że taka siła nie jest w stanie tego... Naprawdę. No ale co ja mam zrobić? To nic nie ma. Na tym się kończy chyba rola tego pojazdu. Zeskoczę sobie i zobaczę, do czego służy to, co zniszczyłem. To jest chyba za barierą. A, ciemna moc. Sorry, ale nic nie, nie jestem w stanie wykombinować. Oła. Szybki ostrzał i wszystkie serduszka nie straciłem.
Trzeba rozdupcyć.
Mm. Teraz mój pad.
Twój pad padł?
Tak, bo baterie mi się wyczerpują, wiesz? Muszę wymienić je. Już w końcu czas. No coś długo, długo trzymały. Czy ktoś mógłby nas chociaż delikatnie nakierować, o co chodzi? Hmm.
Jak się wkurzę, to wejdę.
Shields broken and lasers, but coś tam. Tam było napisane, ale nie zdążyłem przeczytać. Jeszcze raz chcę tę podpowiedź. Halo, halo. Idę tutaj.
Dzięki.
Przecież nie strzelałem do ciebie.
Coś mnie rozdupcyło. Plug in the switch generator.
No nie wiem, będę sobie to w to strzelał, no co. <laughs>
Bije z tobą.
Sypią się z tego monety, no to warto. O!
O. Prawdziwy Jedi jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, zobacz, tu leżą niebieskie. Zbieramy, zbieramy.
Niebieski, niebieski, niebieski! Zniknęła.
Nie. Mogło.
No dobra, pobawiliśmy się trochę. Zniszczyliśmy mu tarczę.
Teraz można go zdupcyć tam.
To ja idę na tam swoje stanowisko. Mam ostatnie serduszko, ale dzielnie robię uniki. I teraz rozpoczynam zmasowany ostrzał.
To bij go, co ja pozbieram monetki może po nim. Jako, jako takowe będą.
Stracił... Yy...
A dobra, moc teraz widzisz.
Stracił... No, no też, też dobrze. Stracił tę, tą swoją metalową jakąś tarczę, czy jak, jakkolwiek ją nie nazwać. No wyskocz. Rzesz.
Jeszcze raz go dupnij. Nie?
Nie, chyba nie.
Nie pisz to do mnie teraz. Zamknij się. To ja odbiję taki wielki strzał. Nie, dobra.
<laughs> Takiej rakiety to chyba, słuchaj, nawet taki, nawet Jedi takiej rakiety chyba by nie odparł.
Już myślałem, że odbiję mieczem, to aż...
Ale, o, o jeny, jaka nienawiść do robota. No w sumie to trochę chyba, uuu.
Uuu.
Śmieszne ma te...
Ciekawe, jak to jest się całować z takim niebieskim czymś.
<laughs>
Czy to jest jakaś różnica, czy...
Super pytanie, naprawdę. To jest pytanie od...
Może jak wiecie, to powiedzcie, bo może i to wiecie.
pytanie odcinka. Gra wolna, odblokowana, mamy Boxera. To jest chyba ten taki cały kapitan Boyla, chociaż mogę się mylić trochę tam, bo tam też jest jakiś taki żółty klon.
Boyle.
A, właśnie, to jest moje pytanie dla was. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli ktoś udzieli na nie odpowiedzi, osiemdziesiąt cztery procent. Jak to jest z tymi kolorami u klonów, u tych, yy, co, jakie to są oznaczenia i co, do czego one się odnoszą?
Prawie setka tylko. Znaczy milion w sensie.
Prawie milion. Prawie milion. No i teraz oglądamy nasze części mini zestawu.
A on już nabiera jakichś wyglądów.
Już taki jednoręki bandyta, jedna rączka tam była. Dwa klocuszki dla nas, szesnasty, siedemnasty... Nie, zapomniałem, nie mieliśmy prawdziwego Jedi.
Nie, nie mieliśmy prawdziwego. Nie mieliśmy.
Happens.
No cóż, no.
No dobra. Trochę, trochę to potrwało, ale mamy nadzieję, że bawiliście się z nami dobrze, nawet w tych momentach, kiedy szukaliśmy rozwiązania do tego, co mamy zrobić. Tak czy inaczej.
No, trochę ten odcinek trwał, ale będzie trochę cięcia, także...
Także to by było na tyle. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy na jutro na godzinę trzynastą.
Pamiętajcie o łapkach, subach, jak się, jeśli się podobało. Możecie polecać, pokazywać babci, dziadkowi, wujkowi, cioci, kuzynowi, wszystkim, jak podobał wam się ten filmik. Żeby jak najwięcej osób go obejrzało. To jest po prostu... Takiego odcinka nie mają obejrzeć. <laughs>
O, a, a, so, a sok.
O, o, o.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia jutro.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć!